Hejka, dzień dobry. Witajcie! Dzisiaj zawody. Idziemy tunelem.
Ja biegnę na 60 metrów i na 100.
Jak to się idzie? Chodźcie, chodźcie, idziemy tędy. Dzisiaj zawody lekkoatletyczne.
Gdzie macie numer?
Zestaw startowy, woda, soczek, jabłuszko. Tu mają dziewczyny swoje numery startowe i jeszcze dostały takie piękne bluzeczki.
Zapraszamy wszystkie dzieci, rodziców. Halo, halo, schodzimy z trawy. Wiem, że jest piękna, można się położyć.
Mijutka niestety z kontuzją. Szyja ją zawiało troszeczkę, ale Mijutka, pamiętaj. Liczy się dobra zabawa, tak? Dawaj, buziak.
Dziewczynki do lat 7, do lat 7 zapraszamy wszystkie dziewczynki do lat 7.
Wszystkie dziewczynki. Jest Oski, Lili, Ada i jeszcze gdzieś tu Miki.
Jesteśmy tutaj, zapraszamy. Zapraszamy.
Już są po zawodach, także zaraz zbieramy się do domu. No i trzeba ogarniać dalej w ogrodzie. Wyłączyliśmy już pompę i zapomnieliśmy przykryć. Myślałam, że już wszystko z brzeg spadło, a tam jeszcze <laughs> pełno śmieci, więc idziemy łowić z basenu. No i chyba musimy go dzisiaj już przykryć. Koniec zawodów, wracamy. Posprzątaliśmy stadion.
Czysty stadion.
Czysty, piękny.
To weź to poszło po ostatnim śmieci.
Gdzie Mija idziemy teraz?
Na sushi.
W nagrodę, że super biegały dzieciaki.
Tak.
Mijutka próbuje trawę morską.
To jest trawa?
No.
Nie umiesz trzymać pałeczkami.
Tak.
Ale dobra jest.
Nie smakuje ci, Lili?
Może być. Dobra jest. Z sosem. No i jeszcze bardziej słone.
No i proszę. <laughs> Dziewczyny jedzą.
<laughs>
Mi są dobre?
Jak Miki, dobre? O, proszę. No, na pół. Nie dasz rady całego.
Pycha.
Weszliśmy do domu i oto ta dziewczyna.
Cześć! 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 Cześć!
Zobaczcie, jak się cieszy. Włóż kluczyk do drzwi. Dobranoc, zmęczone dziewczyny idą spać. Mali!
Moli tylko.
Maliszka! Gorąco, każdy zmęczony. O! <laughs> Jaka szczęśliwa, jak dupka wruszała.
Moli nie jest zmęczona.
Każdy zmordowany. Mijeczka już sobie poleżała, odpoczęła. Lili leżała, słuchała sobie czegoś tam. Chyba książkę czytała, tak?
Mhm.
Czytała książkę, śledziła tekst, a słuchała sobie na YouTubie, bo była zmęczona. Paweł teraz poszedł spać. No ja też bym poszła, ale zauważyłam, że trawa jest mega już długa.
A to?
Jak szyjka?
No boli, a.
I jeszcze Morticia. Morticia, jeszcze na spacer z nią trzeba iść, bo ona tu wariuje. Boli cię szyjka? Smarujemy jeszcze dzisiaj? A mój Mija, ty jesteś mega dzielna, wiesz, że z taką kontuzją szyjka cię bolała i biegałaś. Mega, mega. Dobra, idziemy na... Zobacz, na dworek.
You're in my dreams, get out of my mind. You're in my dreams, get out of my life. You're in my dreams, get out of my mind. You're in my dreams, get out of my life. You're in my dreams, get out of my mind. You're in my dreams, get out of my life. So now you're still right there next to me, next to me. When I don't want you to be, don't want you to be. You're in
A na zakończenie naszego dnia przyszła do nas Kitunia. Dostała kocyk i tutaj sobie śpi. Jak nie płacze, że chce wyjść, to niech sobie siedzi. I jakby coś, to prądu tu nie ma. Dostała kocyk Molindy. Dziewczyny, idziemy spać. Słyszycie, jak mruczy? Może niech sobie pośpi trochę, odpocznie, co? Dobranoc. O, ułożyła się ładnie. Łapki sobie położy. Niech śpi.